Przyszła właśnie lampa do mojego nowego akwarium. Lampa, może krótka recenzja, super lampa, nie y, dedykowana akwarystyczna, wykonana z aluminium, na dwie świetlówki trzydzieści sześć watów. Ta jest akurat na statecznikach analogowych, znaczy nie elektronicznych, ale to się wymieni razem ze świetlówkami, nie ma problemu. Te kratki tutaj w ręku, co mam, są plastikowe, pokryte, pokryte srebrnym lakierem. Tutaj odbłyśnik aluminiowy, w środku elegancka lampa. Koszt takiej lampy na Allegro to jest sto złotych i uważam, że jest świetną alternatywą do lamp akwarystycznych, których cena jest zdecydowanie wyższa. W zestawie razem z, z linką stalową i elementami do zamontowania na suficie to jest lampa wisząca. Jeszcze raz pokażę. Ona ma sto pięćdziesiąt dziewięć, zdaje się, centymetrów długości, także do dłuższych akwariów. Można takich lamp oczywiście zawiesić więcej. Tak wygląda. Może tu otworzę. Otwieramy bok. Momencik. Okay. Otwarty bok. I możemy wyjąć tą płytkę całą. Najpierw tutaj raster. Teraz tą płytkę całą możemy wyjąć. O, tylko że o, tak. Widzimy tutaj układ zapłonowy. Tu doskonale w to miejsce zmieści się elektroniczny układ zapłonowy. Uważam, że lampa jak na cenę sto złotych jest wyśmienita. Polecam.